Hej. Chcę, żebyś wiedziała, że wtedy próbowałem odkleić tę gumę do żucia. Przysięgam. Wcześniej nie chodziłem do szkoły. Nie mam żadnych przyjaciół. To wszystko jest dla mnie nowe. <laughs> No to do jutra.
Aha, no to do ju. <laughs> Wow, od kiedy ja się jąkam?
Hej! Chyba wiem, skąd ci się to wzięło.
Mm.
Hmm?
Pierwszy dzień w szkole, a nasz Adrien już ma dziewczynę.
Myśl, co chcesz. To tylko przyjaciółka. A, przyjaciółka.